Był także znanym kolekcjonerem. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku otwarto w Karpaczu Miejskie Muzeum Zabawek ze zbiorów Henryka Tomaszewskiego. Były to zabawki pochodzące od siedemnastego do dwudziestego wieku, w większości lalki. Pamiętam taką historię, jak schodziłem rano pod prysznic, pan Tomaszewski wtedy w dobrym nastroju zawołał, kiwnął palcem, żebym przyszedł. On na tym pierwszym piętrze, jak się wchodziło po schodach po lewej stronie, miał swój pokój, do którego nikt nie miał wstępu. On je zawsze zamykał, wchodził, zamykał od, od wewnątrz, potem wychodził, zamykał od zewnątrz. I kiedyś mnie zawołał. Zdziwiłem się i bardzo byłem zaskoczony tym, że wprowadza mnie do tego pokoju. Pierwszy i ostatni raz byłem wtedy w tym pokoju. I on tak szedł pierwszy i tak tam było pełno kartonu. Ja to tak jakby, ja myślałem, że to są kartony od butów, że on tak buty gromadzi. I tych kartonów była tak, taka niezliczona ilość. Okazało się, że podszedł do takiego jednego kartonu, którego zdjął, otworzył i mówi: Panie Tomaszu, pierwszy raz otwieram ten karton, a przywiozłem i teraz nie pamiętam z jakiego państwa, chyba ze Stanów Zjednoczonych, że to zrobiono tylko sto lalek. I to jest jedna z tych stu lalek, której ja nigdy nie widziałem. I chciałem, żeby... Hm, przypominam sobie te słowa, żeby je powiedzieć tak, jak one brzmiały. Chciałem tą lalkę zobaczyć razem z Panem. Ja tą lalkę tej wielkości pamiętam do dzisiaj.
Już tak na marginesie powiem, była bardzo droga. Pewnie należałoby się wybrać do tego muzeum w Karpaczu i zobaczyć oprócz tych wszystkich zabawek, lalek, tę lalkę. Oby.